Regał, który ma już prawie 100 lat. Posiada na sobie wiele znaków zużycia. A to gwoździe, a to powyginane półki, rozwarstwiona sklejka. Czy można dać mu drugie życie? Czy z tego można coś jeszcze uratować? Podejmiemy taką próbę. Pierwszym etapem naszej pracy będzie rozłożenie regału na części pierwsze. Te, które będą już bardzo zużyte, pójdą do spalenia, natomiast myślę, że niektóre uda się jeszcze uratować. Trzeba wykręcić śruby, wyciągnąć gwoździe, porozcinać słabe połączenia. Tak wygląda regał po rozkręceniu. Mówiąc szczerze, nie spodziewałem się, że z takiego małego regału można odzyskać całą garść wkrętów i gwoździ.
Drewniana rama wygląda bardzo obiecująco. Jednak jej słabym punktem są bardzo wysłużone już połączenia. Ramę będziemy musieli rozciąć, oczyścić i skleić ponownie. Czekałem na takie perełki. Jak widzimy, wszystkie połączenia były wykonywane ręcznie. Mamy tutaj ślady po znacznikach. Dłutowane gniazda, ręcznie wykonywane wczepy. Dla każdego miłośnika stolarstwa, osoby, która kocha meble, kocha stare meble, takie perełki zawsze cieszą oczy. Niestety podczas strugania okazało się, że nie wszystkie gwoździe zostały usunięte. Dla mnie to prawdziwy zaszczyt móc dotykać, móc patrzeć na dzieło ludzkich rąk. Ktoś 100 lat temu poświęcił nieco swojego czasu, aby przygotować ten prosty regał. Ja dzisiaj, prawie po 100 latach, mogę podziwiać dzieło jego pracy. Kantówki tworzące ramę były strugane ręcznie. Nie wszystkie zachowują idealnie wymiar, ale jak widać, spełniały swoją funkcję. Do wykonania 3 blatów dębowych miałem do dyspozycji już tylko jedną deskę. Deska była dosyć szeroka i pęknięta przez środek. Najpierw ją rozciąłem, a potem pociąłem na krótkie deseczki, formantki do dalszej obróbki. Najpierw poodcinałem paski kory na pile formatowej. Następnie na strugarce i grubościówce wyrównałem deseczki.
Po rozłożeniu materiału na stole, przełożeniu słojów, okazało się, że materiału starczy idealnie. Zostało dosłownie kilka centymetrów dębiny. Blaty zostały już sklejone. Teraz pora na wykonanie otworów pod kołki. Wykorzystując mały fragmencik sklejki o grubości 5 mm, możemy naszą frezarką zbliżyć się bardzo do granicy zewnętrznej deski. Nareszcie nadeszła pora na szlifowanie i olejowanie. Jeśli olejowanie jeszcze robi się szybko i od razu widać efekt naszej pracy, o tyle szlifowanie nie należy do najprzyjemniejszych chwil w życiu stolarza. W ostatnim filmie umieszczonym na kanale pod tytułem Mikroświat dębu pokazuję, jak wygląda powierzchnia po szlifowaniu papierami o różnej gradacji. Warto przeczytać opis pod tamtym filmem, w którym zawarte są krótkie wnioski wynikające z tej pracy.
Kolejnym etapem jest klejenie. Składanie regału w całość. To wcale nie takie łatwe. Należy się pilnować i zachować odpowiednią kolejność klejenia. Jako podkładki do ścisków rurowych wykorzystuję często fragmenty płyty HDF. Sprawdza mi się idealnie. Boczne osłonki regału wykonane z cienkich listewek były już bardzo zużyte. Trzeba było wykonać nowe. Zostały one przymocowane do krawędzi blatów za pomocą kołków. W nocy z 7 na 8 kwietnia była pełnia. Nazywana jest pełnią różowego księżyca. A to dlatego, że w tym czasie w Ameryce kwitną różowe kwiaty, floksy albo inaczej płomyki. I tak oto po kilku dniach pracy udało się regał uratować. To wielka radość dać drugie życie stuletniemu regałowi.
Taki jest urok mebli drewnianych.